Na horyzoncie widoczne pasmo Kaukazu Mniejszego. Pomiędzy pasmem Kaukazu Wielkiego i Mniejszego znajduje się bardzo rozległa płaszczyzna, dolina, którą płynie rzeka Kura. Płynie ona w kierunku Tbilisi, stolicy Gruzji, dokąd zmierzamy. To już wschodnia część Gruzji. Temperatura zupełnie inna, już powyżej 30 stopni. Sucho. Wszędzie pełno piesków.
Когда мы только заехали,
I dotarliśmy do miejsca bardzo starego na terenie Gruzji. Miasto skalne Upliscyche. W tym rejonie świata nie jest to nowość nadzwyczajna. Podobne rzeczy są w Petrze, podobne rzeczy są w tureckiej Kapadocji. Miasta skalne. Początki tego sięgają VII wieku przed naszą erą oczywiście.
A to jest jakieś głupie takie.
Są dowody archeologiczne, że już od V wieku przed naszą erą mieszkali tutaj ludzie. Bliżej główna rzeka doliny Kura, która dąży do Tbilisi. Sklepienia bogato rzeźbione to było miejsce, gdzie znajdowała się świątynia.
To zapewne cysterna na wodę. W tamtych czasach mogło tu mieszkać kilka tysięcy ludzi. Królowej Tamary. To pomieszczenie, piwniczka na wina. Gruzini to pomieszczenie uważają, że są wynalazcami polskiego napoju. Nie Grecy, tylko oni. Niezliczona ilość zakamarków w tym skalnym miasteczku. Upolował piesek jakiegoś płaza. No nie mógł się doczekać ochłapów od turystów, no to schwytał.
Jaszczurka, tak?
Chyba tak, to jaszczurka. Miejsce zaiste magiczne. Rzeka Kura. Stąd niesamowity widok na zakola rzeki Kura.
Ja czułam taką fajną wibrację.